Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzi- Dzisiaj jesteśmy w odcinku z Bedwars. Ym, I tak, małe komentarzy, bo dawno nie było, a poza tym trochę czuję się oskamowany w pewien sposób, bo przed chwilą nawet nie wiedziałem, że ym, można sobie normalnie odpalić mm, wersję Badliona, tak normalnie, w sensie trzy kropka zero, że tak tej wersji nie można sobie normalnie odpalić, a jednak się da i no, więc odpaliłem i się pobagowały wszystkie rzeczy. Nagle skraszowało mi grę i patrzę, Badlion dwa, coś tam, coś tam, nie? No, a ja sobie ustawiłem wszystko ten ładnie i patrzę na przykład, nie mam teraz moich profili, bo po prostu się usunęły. No i nie mam profili, nie mam nic, więc mam teraz najważniejsze mody. Keystrokes się w ogóle popsuły. Nie wiem, co się dzieje, no ale szczerze trudno. Te keystrokesy były tak naprawdę takie, no mogą być, nie? Lubiłem keystrokesy, ale teraz mnie tak trochę zdenerwowały te keystrokesy. Nie dlatego, że się zepsuły, tylko już takie nudne są. Na Lunarze sobie zostawię. I chyba serio zmieniam na Lunara. Bo w sensie, kurde, no ten free look mnie jeszcze i te cosmeticsy trzymają przy tym Badlionie. Tylko że prostota Lunara i te wszystkie ustawienia sobie fajne, co mam, mnie o wiele bardziej przekonują do grania na Lunarze. No i ten F P S boost też na Lunarze, nie? To mnie też bardzo przekonuje. Tylko że tutaj się łatwiej na tym Badlionie mi ten bridge'ować, wiecie? No aha, no to jest fajny typ z flyem. Se wyskoczył, podleciał, mnie zrzucił. Chyba na jakieś cztery bloki wyskoczył do przodu. Znaczy dobra, może nie cztery, ale ch-, chyba z sześć było. Bo cztery jeszcze są możliwe, ale sobie typ dosłownie był pode mną i nagle był dosłownie na moim poziomie, nie? Hmm, dobra, co będę to replayem nagrywał. Aha, no i ten replay mod, nie? Też mnie tutaj trzyma. Troszeczkę przynajmniej. No, ja tak sobie stwierdziłem, że dobra, to sobie dam, żeby było jak najwięcej F P S-ów, to dałem sobie właśnie takie mody, jak widzicie tutaj na ekranie u mnie. Aha, typ sobie teleportuje się. Sztos. Nie chcę już z nim walczyć, więc już go tak zniszczę. Co to kurde jest w ogóle? Nie wiem. To jest chyba exp jakiś, coś.
Głupie to, dobra. No, też nowy czat jest tutaj. No. No czemu to jakoś się psuje? Raz jest wyżej, raz jest niżej. Sorry, że to tak setupuję sobie teraz w tym momencie. Ale chcę... O, no i dobra. Ale chcę mieć to dobrze zrobione. No, po lewo jest na lewy przycisk, pełna prawo jest na prawy przycisk, no i easy. Dobra. Ale serio chyba zmieniam się serio na Lunara, bo do tego Freelooka, no trochę mnie ciągnie, ale nie aż tak bardzo, żeby zostać, nie? Ten hajs, co troszeczkę spożytkowałem na te cosmeticsy, rąbał to coś pies. No. Rąbał to pies i te cosmeticsy poza tym zabierają też F P S-y i w ogóle. Się fajne są te cosmeticsy, serio mi się podobają. Pewnie nie, nie zostawię tak Badliona tak cyk i już, i koniec, nie ma. Tylko tak zostawię Badliona pewnie na ten czas taki, gdzie nie będzie dopiero trzy kropka zero, wiecie? Takiego full, full trzy kropka zero, nie? No tak to się nie opłaca, powiem wam. Grać na Badlionie, nawet nie wiem, czy nie zostanę przy Lunarze już tak for, for freaking ever. Dobra, zjem sobie jabłko. Bo serio, przyjemniej mi się gra na Lunarze niż na Badlionie. Nie zrzucasz mnie, typie. No co się stało? Aha, typ się zabił. Dobra, no to tak. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego krótkiego filmu. Nie będę dużo, bo chciałem takie moje tylko spekulacje na temat tego wyjawić, no ale tyle wyszło, to tyle wyszło. Dzięki serdecznie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach, no i pa pa.